Dzień dobry, nazywam się Martyna Cichoń. Uczę się obecnie na kursie aktorskim w Akt Studio i w Szkole Muzycznej drugiego stopnia. Mam doświadczenie na planach filmowych, grałam kilka ról epizodycznych w serialu Barwy Szczęścia, w Wielkiej Warszawskiej i w czterdzieści osiem godzin Zaginieni, a także w teledysku. Uwielbiam śpiewać, tańczyć, grać na pianinie i też nagrywać fi- filmiki w mediach społecznościowych. A przede wszystkim uwielbiam wyrażać się poprzez stylizację i pasjonuję się modą alternatywną. Ukończyłam lingwistykę stosowaną angielsko-hiszpańską.